Cześć, siemano widzowie kanału Leśny Jan. Dzisiaj chciałem wam zrobić taką krótką prezentację rzeczy, które kupiłem do swojego bushcraftu czy tam obozowania. No i zacząłbym od pierwszego noża, czy to scyzoryk z takiej kaburze pokrowcu. Zwyczajny scyzoryk kosztował chyba tam około dwudziestu złotych. Taki rozkładany. No, żeby przeciąć coś, wiecie, do jedzenia albo, no nie wiem, do takich drobnych prac, jakieś przycięcie sznurka czy coś. No wiadomo, przyda się na pewno. No, przecięcie jakiegoś mięsa, chlebka. No, on nie jest za ostry. Będę musiał go podostrzyć. Zobaczymy, czy się nim ogolę. To jest ciekawe. No nie. No nim się nie ogolę niestety. No trzeba byłoby go podostrzyć. On tu niby jest fabrycznie ostrzony. No ale to wiecie, jak to jest z tym ostrzeniem. Widzicie, dotykam go palcem i palec cały. Ślad zostawia, wiadomo. No i co, co mi się tu nie podoba w nim na pierwszy rzut oka, tam używałem go już parę razy, to że tu szybko się to rusza. Yy, ostrze, ostrze dosyć szybko się zaczyna ruszać. No ale to pół biedy, mówię, nóż do cięcia chleba i takich tam małych yy, rzeczy. Co jeszcze? Co jeszcze mi się nie spodobało? No to ten pokrowiec, bo tutaj się rwie już od wyciągania, tu już jakaś nitka. No wiadomo, jak się go wkłada i wyciąga co chwilę tego pokrowca. Ja to już wcale go nie używam, biorę to bez pokrowca i też jest fajnie. O, widzicie tutaj, o, przy wyciąganiu już. No będę musiał sobie go zszyć. Dobrze, to jest pierwsza rzecz. Zostawiłem sobie go tak w kadrze. Drugim nożem, który sobie zakupiłem, jest pewnie już dla Was dobrze znana, dla y, fanów bushcraftu, survivalu i podobnych rzeczy, nóż marki morakniv, szwedzkiej y, renomowanej firmy. I nóż kosztował około ponad czterdzieści złotych lekko. I co można od razu powiedzieć na pierwszy rzut oka? No to, że jest na pewno lepiej wykonany niż tamte, no ale wiadomo, cena robi swoje. Co do tego, kabura bardzo solidna z plastiku. Yy, gdzie nóż się blokuje. A, źle go włożyłem. Gdzie nóż się blokuje. No i nie ma możliwości wypaść. Tak się prezentuje.
Dobrze, skupmy się na samym nożu. No i na pierwszy rzut oka widać grubość, grubość samego ostrza. No jest dwa razy grubszy, może na trzy razy grubszy niż poprzednika. Co, solidna rączka, fajnie to wszystko leży w ręku. Yy, też się prezentuje świetnie. Czy czymś przybliży ostrość? O, zobaczmy. Samo ostrze już wygląda genialnie. Ja tam z dwa, trzy razy go używałem, że zaostrzyć coś. Yy, zaostrzyć i że rozpalić ogień. I póki co nie używałem go. Ale powiem wam, yy, tak za wiele nie używałem oczywiście. Yy, no nie mam zamiaru nim rąbać drzewa, bo moim zdaniem do rąbania drzewa jest siekiera albo toporek, a nie nóż. No chyba że już w wyjątkowych sytuacjach yy, no to można go użyć do przerąbania jakichś tam większych patyków, ale szkoda noża moim zdaniem. No i w porównaniu do poprzednika chcę się zaciąć. Widzicie, patrzcie, jak można, można się nim ogolić. Dosłownie. No niesamowite ostre. Dobrze, koniec tego golenia. No mi się nóż bardzo podoba. <clears throat> Super wygląda. Wyostrzę trochę środek. Yy, świetnie się prezentuje to ostrze. Dobrze, przechodźmy dalej, nie tracąc tutaj czasu. Mhm. Położymy sobie tutaj nóż. Do tego jeszcze kupiłem sobie niezbędnik żołnierski, tak ja bym to nazwał. Tak oto się prezentuje. Moim zdaniem bardzo fajny. No może zajmuje trochę miejsca, bo jest długi. Powiedzmy tak, no tak z dwadzieścia centymetrów wszystko będzie miało z nożem. No nóż był już w zestawie, no wziąłem, wiadomo. Tam chlebek może posmarować albo yy, i serkiem jakimś, no wiecie sami o co chodzi. Nóż, widelec, tu macie oznaczenia. No niezbędnik też nie kosztował za dużo, nie wiem, chyba tam ponad dziesięć złotych lekko, dwanaście chyba złotych. Już zawsze jest coś innego.
Dobrze, położę tu wszystko. No i taką rzeczą, którą dostałem gratis, jest taka niby opaska survivalowa. No, widać, że takie wykonanie słabe dosyć, ale ma to jakiś tam kompas. Coś się tam porusza chyba. Trzeba go sprawdzić, czy on w ogóle dobrze działa. I co ciekawego, to mamy tu krzesiwo. Nie wiem, czy widzicie. Tutaj o, to krzesiwo ja sprawdzałem i zdziwiłem się, bo ono działa. O dziwo. Przetestuję. Nie ma możliwości, żebym tego nie zrobił. Na najbliższym biwaku rozpalę nim ognisko i zobaczymy, jak ten fant się będzie sprawował. To już podsumowując, no najbardziej podoba się mi nóż Mory, wiadomo. No niezbędnik też, fajne rzeczy. Będziemy testować. Jeżeli coś się z tym stanie, to od razu będę Was informował, żebyście mieli jakiś tam przegląd. No także będę testował swój plecak. No on już jest testowany, bo byłem z nim już tyle w plenerze ze z pięć razy na pewno. Nie wszystkie oczywiście nagrywałem. Też nie było pogody, nie miałem sprzętu też do nagrywania, telefonem mi się nie chciało nagrywać. Dobrze, mniejsza z tym, nie tracę tutaj czasu. Następny raz będzie, następny film to będzie sprzątanie lasu. Challenge taki. Yy, przez piętnaście minut będę sprzątał las. No i zobaczymy, ile tych śmieci uzbieram, ale oczywiście będę musiał najpierw znaleźć jakieś tam miejsce. I zobaczymy. No ja się dzisiaj z wami żegnam. Jeżeli macie jakieś doświadczenia z nożem Mory czy innymi tutaj gadżetami, chociaż taki scyzoryk, no to wiadomo, nie ma co w ogóle poddawać jakimś tam mocnym testom, ekstremalnym testom. No i tyle, no. To ja się żegnam, cześć, trzymajcie się, do następnego odcinka.